Witajcie na kanale Prawda.pl w Mezopotamii. Teraz zajmiemy się Mezopotamią, oczywiście z książki Nowej Ery, Historia do klasy piątej. Miasta państwa Mezopotamii. Cywilizacje wielkich rzek. W dawnych czasach ludzie osiedlali się najczęściej w pobliżu wielkich rzek. Jednym z takich miejsc była Mezopotamia na Bliskim Wschodzie, kraina między Eufratem i Tygrysem. Rzeki te każdego roku zalewały rozległe tereny, nawadniały je i pozostawiały w nich żyzny muł. Coroczne wylewy oraz gorący klimat sprawiły, że tamtejsze ziemie przynosiły wielkie, wysokie plony. Zbierano je nawet kilka razy w roku. Dzięki temu szybko rozwijało się rolnictwo i żyło tam coraz więcej ludzi. Wysokie temperatury panujące na tych terenach powodowały, że do uprawy nadawała się tylko ziemia leżąca w pobliżu rzek. Aby doprowadzić wodę do dalej położonych pól, rolnicy zaczęli budować kanały nawadniające. Przy kopaniu i oczyszczaniu rowów pracowało wielu ludzi. Ich praca była skuteczniejsza, gdy nadzorował ją jeden człowiek. Z czasem władza osoby pełniącej tę funkcję obejmowała coraz większy obszar, a robotnicy stawali się poddanymi zarządcy. Doprowadziło to do powstania pierwszych miast i państw. Rozwinięte społeczeństwo, które stworzyło własne państwo, nazywamy cywilizacją. Cywilizacja. Rozwinięte społeczeństwo, które budowało miasta, posługiwało się pismem oraz stworzyło własne państwo. Bliski Wschód. Obszar leżący na styku trzech kontynentów Europy, Azji i Afryki. Tutaj na czerwono macie na mapce, gdzie była Mezopotamia. Czyli ten teren, co tutaj na czerwono, to była to Mezopotamia. Cywilizacja Sumerów. Pierwsza cywilizacja na terenie Mezopotamii stworzyli Sumerowie. Osiedlali się oni nad Eufratem i Tygrysem w połowie czwartego tysiąclecia przed naszą erą. Sumerowie zakładali państwa miasta. Były to niewielkie państwa, w których skład wchodziło otoczone murami miasto wraz z najbliższą okolicą. Na czele takiego miasta państwa stał król. Podlegli mu zarządcy pobierali podatki i nadzorowali pracę poddanych. Większość mieszkańców miast zajmowała się uprawą ziemi i kopaniem kanałów nawadniających. Miejscowi rzemieślnicy wytwarzali naczynia, broń, odzież i ozdoby. Z kolei kupcy prowadzili handel z innymi miastami, państwami sumeryjskimi. Podatek. Obowiązkowa opłata w pieniądzach lub towarach na rzecz państwa w celu pokrycia jego wydatków. Dokonania Sumerów. Za najważniejsze osiągnięcie mieszkańców Sumerów uznaje się stworzenie pisma. Dzięki niemu ludzie zaczęli utrwalać informacje, przechowywać je i przekazywać sobie. Wymyślili także żagiel, który umożliwiał żeglugę po morzu i rzekach Mezopotamii oraz koło. Ten ostatni wynalazek wykorzystali do budowy wozów, co usprawniło przewożenie dużych i ciężkich ładunków. Sumerowie umieli również wytwarzać naczynia z gliny wypalanej w piecach. Dzięki wynalezieniu koła garncarskiego Garncarskiego mogli im nadawać idealne okrągłe kształty. Sumeryjscy uczeni przyczynili się do rozwoju matematyki. Opracowali m.in. system liczenia, którego podstawą była liczba 60, a nie 100, jak jest to obecnie. Jest on wykorzystywany do dziś, na przykład przy obliczaniu kątów oraz mierzeniu czasu, bo wiadomo, że każda godzina ma 60 minut, a minuta 60 sekund. Czyli zgodnie z założeniami tego systemu godzina dzieli się na 60 minut, a minuta na 60 sekund. Znaki sumeryjskiego pisma klinowego odciskano na miękkich glinianych tabliczkach za pomocą zaostrzonej trzciny. Wielkie rzeki nie tylko nawadniały znajdujące się w pobliżu pola uprawne, odgrywały rolę szlaków komunikacyjnych i handlowych. Nad rzekami powstawały osady i miasta, w których rozwijały się rzemiosło i handel. Tutaj macie zdjęcie, jak to mniej więcej wyglądało. W sumeryjskim mieście państwie. Jednym z najsłynniejszych sumeryjskich miast państw było Ur, czyli miasto państwo Ur. Tak się nazywało Ur. Zostało ono założone w pobliżu ujścia rzeki Eufrat do morza, dlatego było ważnym portem i bogatym ośrodkiem handlowym. Szczyt jego potęgi przypadł na XXI wiek, ale przed naszą erą. Zamieszkiwało tam wówczas około 65 tysięcy ludzi. Kanały nawadniające. Pola leżące z dala od rzeki były nawadniane dzięki systemowi kanałów. Gdy poziom wody w rzece opadał, kanały były napełniane przez robotników. Było to możliwe dzięki wykorzystaniu specjalnych urządzeń żurawi. Pola uprawne. Aby zwiększyć powierzchnię pól uprawnych, budowano wciąż nowe kanały, które doprowadzały wodę do dalej położonych terenów. Na odpowiednio nawodnionym polu Sumerowie siali rośliny, głównie zboża. Sztandar z Ur to jeden z najcenniejszych zabytków sztuki sumeryjskiej. Ta bogato zdobiona skrzynia przedstawiała mieszkańców starożytnego Ur, ich zwyczaje, takie jak uczty oraz hodowane przez nich zwierzęta. Targowisko. Na targowiskach w Mezopotamii handlowano przede wszystkim żywnością, wełną, skórą oraz tkaninami. Z sąsiednich krajów w zamian za wyroby rzemieślnicze sprowadzano m.in. metale, kamień i drewno, których brakowało w Mezopotamii. Zikkurat. Nad miastem górował zikkurat, czyli kilkupiętrowa świątynia, na jej szczyt, gdzie stała poświęcona bóstwu kaplica, prowadziły schody. Podczas szczególnie obfitych wylewów rzeki ta najwyższa w mieście budowla była schronieniem dla mieszkańców. Pałac. Siedziba władcy znajdowała się w sąsiedniej świątyni. Król sumeryjskiego miasta państwa był bowiem jednocześnie kapłanem, poddani uważali go za pośrednika między ludźmi a bogami. Spichlerze. W spichlerzach pod kontrolą władcy magazynowano zapasy zboża. Dzięki temu mieszkańcy Ur łatwiej mogli przetrwać nieurodzaj, powódź czy wojnę. Tutaj macie, jak to wyglądało.
Teraz przechodzimy do Babilonii. Z czasem na terenie Mezopotamii zaczęły rozwijać się także inne cywilizacje. W drugim tysiącleciu przed naszą erą nad Tygrysem i Eufratem, czyli nad tymi dwoma rzekami, powstało silne państwo zwane Babilonią. Jego stolicą stał się Babilon, jedno z najwspanialszych miast starożytności. Słynęło ono z pięknych pałaców, świątyń i potężnych murów obronnych. Rozwijały się tam również handel i rzemiosło. Okres największej potęgi Babilonii przypadł na XVIII wiek przed naszą erą, gdy panował tu król Hammurabi. Władca ten podbił dużą część Mezopotamii, w tym sumeryjskie miasta państwa. Aby ustanowić swoje państwo, Hammurabi kazał spisać jeden z najstarszych znanych zbiorów zwanych praw znany kodeksem Hammurabiego. Kary zapisane w kodeksie Hammurabiego były bardzo surowe. Jeden z przepisów prawnych brzmiał: jeśli syn ojca swego uderzył w rękę, utną mu rękę. Babilończycy przejęli od Sumerów wiele odkryć i wynalazków. Z kolei sami wynaleźli znaczący wkład w rozwój matematyki. Potrafili wykonywać skomplikowane obliczenia na bardzo dużych liczbach oraz działaniach na ułamkach. Babilońscy uczeni prowadzili też dokładne obserwacje astronomiczne. Na ich podstawie opracowali 12-miesięczny kalendarz, w którym tydzień składał się z 7 dni i ten kalendarz, jak wiecie Państwo, funkcjonuje do dziś. Hammurabi został przedstawiony na płaskorzeźbie. Widać w niej także jednego z bogów babilońskich, wręczającego królowi symbole jego władzy. Poniżej wykryto prawa składające się na kodeks Hammurabiego. To dotyczy tego zdjęcia. Wracając. Starożytny opis Babilonu. Miasto Babilon opisał grecki historyk Herodot, żyjący w V wieku przed naszą erą. A zbudowane było tak porządnie, jak żadne inne ze znanych nam miast. Naprzód biegnie dookoła niego głęboki, szeroki rów, pełen wody. Potem idzie szeroki, wysoki mur. Ponad murem wznieśli jednopiętrowe wieże, a między wieżami zostawili miejsce jako drogę objazdową, po której mogła jechać czwórka koni. Dookoła muru było 100 bram. W środku miejsca świątynnego wybudowana jest masywna wieża, a na tej wieży stoi jeszcze jedna wieża, na drugiej znowu trzecia i tak dalej, aż do 8 wież. Brama Isztar była jedną z głównych bram starożytnego Babilonu. Pokrywały ją niebieskie cegły oraz zdobienia przedstawiające sylwetki byków i lwów. Współcześnie Mezopotamia, współcześnie. W XXI wieku Na terenie dawnej Mezopotamii leży kilka państw, w tym Irak, Turcja i Syria. Pozostałości miast sumeryjskich i babilońskich są dziś badane przez archeologów. Dzięki ich pracy nasza wiedza o dawnych cywilizacjach Mezopotamii jest coraz bogatsza. Obecnie największym miastem w tym obszarze jest założony w VIII wieku Bagdad. To liczące około 7 milionów mieszkańców miasto jest stolicą Iraku. W XX i na początku XXI wieku w Mezopotamii prowadzono działania zbrojne. Z powodu ostatniej wojny w Iraku przez kilka lat stacjonowały wojska międzynarodowe, m.in. polscy żołnierze. W latach 2003-2004 obóz polskich wojsk zajmował się w pobliżu ruin starożytnego Babilonu. Polscy żołnierze przebywali w Iraku w latach 2003-2011. Ich zadaniem było czuwanie nad pokojowym wprowadzeniem demokracji w tym państwie. To już wiem, podsumowanie tematu. Najstarsze cywilizacje powstawały nad wielkimi rzekami, których wylewy stwarzały warunki do rozwoju rolnictwa. Jedna z nich rozwinęła się w Mezopotamii, krainie położonej nad Bliskim Wschodzie między Tygrysem i Eufratem. Najstarsze państwa założyli w czwartym tysiącleciu przed naszą erą Sumerowie. Były to państwa miasta obejmujące miasto i jego najbliższe okolice. Najważniejszym dokonaniem Sumerów było stworzenie pisma. Ponadto przypisuje się im wynalezienie koła żagla i koła garncarskiego. W drugim tysiącleciu przed naszą erą w Mezopotamii powstało silne państwo Babilonia. Jednym z jego władców był żyjący w XVIII wieku przed naszą erą Hammurabi. Na polecenie władcy Babilończycy opracowali zbiór surowych praw zwany kodeksem Hammurabiego. Byli doskonałymi matematykami i astronomami, stworzyli kalendarz zbliżony do używanego współcześnie. To wszystko w tym odcinku. Jeśli nie widzieliście odcinka poprzedniego o życiu pierwszych ludzi, to zapraszam i zapraszam również do kolejnego odcinka o Egipcie faraonów. Pamiętajcie o subskrypcji, ponieważ 1000 subskrypcji to jest absolutne minimum, że wpisując w wyszukiwarce Google Prawda.pl wchodzi właśnie ten kanał. Cześć!